Kinów.
No jak? No jak?
Nijak. Ona chce pracować z Fluttershy, nie ze mną.
Och, Rarity, tak mi przykro. Możemy ci jakoś pomóc?
Dzięki. Chciałabym zostać sama.
Wy dokąd? Ona chce być sama. E, a! Co? Sama to nie znaczy beze mnie.
Zetrzeć róż. Dodać róż. Zetrzeć. Dodać. Świetnie. Och, cudownie. Ona nawet kichać umie z wdziękiem. Odejść. Jak się czujesz? Radosna, zadowolona, dogłębnie poruszona?
W nerwach.
W nerwach? Chyba żartujesz. Co to jest tłumy ciekawskich kucyków, które śledzą każdy twój krok i cię osądzają? No już, ruszaj!
Nie możesz zawieść Rarity. Dasz sobie radę. Naprzód, odważnie, śmiało.
Jest urocza, pełna wdzięku.
W sam raz do mojej nowej reklamy.
To Fluttershy!
No, uśmiechnij się. Zrób minę. Hej, Fluttershy. Spójrz na mnie tutaj, tutaj, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę, popatrz na mnie. Proszę, Ojej, to się nazywa popularność. Naprawdę ogromnie się cieszę. Na pewno bawisz się jak nigdy.
O tak, jak nigdy dotąd.
Fluttershy, gdzieś ty się znowu schowała? Mamy imprezę na placu.
Widzimy się w spa, tak jak zawsze?
No jasne. Nie mogę się doczekać, kiedy mi o wszystkim opowiesz. O, to za mną się powinien uganiać tłum fanów na ulicy. Witam w butiku Karuzela.
Jeszcze tu jest? Bo ponoć tu była.
Niestety już wyszła. Ale szczęście wam sprzyja, mam dziś przecenę moich najlepszych narzutek.
A ktoś ty?
Rarity, rzecz jasna.
Nie słyszałam o takiej.
Nie chciałabym się chwalić, ale to moje największe odkrycie.
Fotofinisz?
Jest taka naturalna przed obiektywem.
Fotofinisz?
Wystarczy wycelować aparat, by uchwycić to coś.
Fotofinisz? Nie chciałabym ci przerywać, ale robi się późno.
Jak ja mogłam zapomnieć? Idziesz dziś na premierę baletu. Cała śmietanka towarzyska tam będzie.
O, ja myślałam o spotkaniu z przyjaciółką.
W drogę.